I zapraszam grupę trzecią, a więc wszystkich, którzy wybrali ten obiekt. Zobaczmy, co dla Was szykuje ten tydzień, a więc 14-20 grudnia. W aspekcie energii tego tygodnia przewodniej, emocji Wam towarzyszących, lekcji, którą może macie być może do odrobienia. Co Wam pomaga w tym tygodniu, co przeszkadza i jaka rada dla Was. A więc zobaczmy. 14-20 grudnia dla osób, które wybrały ten obiekt. Co jest przewodnią energią tego tygodnia dla Was? Co możecie spotkać charakterystycznego? Co może gdzieś wokół Was się pojawić? 14-20 grudnia. 14-20 grudnia. Jakie emocje mogą Wam towarzyszyć? A więc wokół czego mogą te emocje też się pojawiać? Lub też w związku z czym? 14-20 grudnia. Emocje dla osób, które wybrały właśnie obiekt tego motyla. Jaka jest lekcja dla Was w tym tygodniu? Jaką lekcję wysyła do Was Wasza dusza? Jaka lekcja na czas od 14 do 20 grudnia dla osób, które wybrały właśnie ten obiekt? Jaka lekcja na ten tydzień? Pokazała się, więc zostawiamy. Co Wam pomaga? Co Wam pomaga? 14-20 grudnia i osoby, które wybrały ten obiekt. Co Wam pomaga? Co Wam pomaga? Co Wam przeszkadza? I co jest radą? Pod spodem macie dyscyplinę. Podobne karty, słuchajcie, trochę przemieszane w kontekście tego, co było w drugim chyba czytaniu i też w zeszłym tygodniu, pamiętam. A więc może się te aspekty gdzieś tutaj jeszcze łączą, może pewne rzeczy nie są przez Was przepracowane lub nadal trwają w tym samym miejscu. Przed Wami czytanie uzupełnione już o karty Tarota. Pod spodem pokazała Wam się dyscyplina jako być może akcent tego tygodnia, znak do tego, co być może lub gdzie powinniście, na co być może w tym tygodniu powinniście kłaść szczególny nacisk. Pod spodem w tarocie pokazała Wam się również karta Trójki Mieczy, a więc taki dla niektórych trudny być może tydzień lub taki tydzień, w którym być może ta energia Wam towarzyszy jako ta, którą żegnacie. Mam taką nadzieję, że wchodzicie w tej chwili w poczet zupełnie czegoś nowego, co właśnie ma Was być może tutaj, jak w tej karcie, zdyscyplinować, aby odejść od tej energii trudnej, od tej energii jakiegoś żalu, poczucia straty niekiedy, czegoś, co jest takie, słuchajcie, no z pewnością mało komfortowe. Dyscyplina to to, co zamierzacie zrobić, mając świadomość tego, że możecie to osiągnąć. A więc fajnie jest wiedzieć, co się chce, fajnie jest również mieć w sobie taką, no właśnie, dyscyplinę do tego, żeby ciągnąć ku górze, zwłaszcza być może, jeżeli są takie sytuacje, które gdzieś Wam na to nie pozwalają albo hamują lub też na siłę, za wszelką cenę próbują Was gdzieś tam, słuchajcie, zepchnąć w ten kozi róg tych negatywnych emocji, a więc tego wszystkiego, co jest właśnie poczuciem żalu, straty, nieradzenia sobie, bycia w takim również poczuciu niemocy. Bo ta trójka mieczy mówi właśnie o takiej przeszkodzie, która z jednej strony chce Was czegoś nauczyć, z drugiej strony osobiście, subiektywnie, a wszyscy odbieramy tę energię jako bardzo negatywną, jako taką mało szlachetną, mało uzdrawiającą, chociaż ona w tym kierunku nas prowadzi, bądź co bądź. A więc jeżeli ten tydzień będzie chciał Was doścignąć taką właśnie energią, pamiętajcie o tej dyscyplinie, o tym, że co sobie pomyślicie, założycie, będziecie chcieli zrealizować, w ślad za tym powinno być wdrożone w Waszych czynach, aby ku temu zmierzać, aby trzymać się tego planu, aby być zmotywowanym, aby cały czas nakręcać siebie właśnie w tę stronę, która ma być dla Was, inaczej mówiąc, konsekwentna. A więc może tydzień dla Was to tydzień pod hasłem właśnie bycia konsekwentnym, bycia także być może skrupulatnym w stosunku do tych spraw, które wymagają jakiegoś ukierunkowania siebie wobec tych okoliczności, które będą Was dotyczyć. Bo bez względu na to, jakie te okoliczności będą, wpływy tego tygodnia pokazują Wam się jako empatia, jako siódemka pentakli i również sprawiedliwość. A więc kierunek tego tygodnia, wpływ czy też energia przewodnia, chcę Wam powiedzieć, zempatyzuj się z tymi, których być może nie lubisz, nie rozumiesz lub też gdzieś nie czujesz takiego być może powołania. To nie jest złe, ale fajnie jest zempatyzować, fajnie jest zrozumieć te energie, które do nas płyną, chcąc się trochę niekiedy postawić w roli czyjejś, aby bardziej ją zrozumieć, aby mieć kontekst, mówiąc inaczej. A więc być może gdzieś tutaj wasze rozterki na przykład tego tygodnia potrzebują takiego, słuchajcie, wglądu, takiego chwilowego może przyhamowania, odniesienia się, mówiąc inaczej, do tych sytuacji względem nich, a z pozycji nie tyle obserwatora, czy no właśnie siebie samego oceniającego te zależności, ale jako chętnego, aby tam na chwilę zajrzeć, aby spróbować to bardziej wnikliwie rozpoznać, ugryźć od innej strony. Może to Wam pomoże, słuchajcie, może to też jest remedium dla niektórych, aby Zobaczyć, jakie są powody tych, którzy być może są autorami dla Was tych niefajnych emocji, albo no właśnie wczuć się na chwilę w tę rolę, aby wiedzieć, czy na pewno to działo w Was wymierzone, jeżeli ono faktycznie nim jest, jest na tyle mocne. Czy to tylko Wasza subiektywna ocena, czy to Wam się tylko tak wydaje. To może Wam pomóc w tym, żeby siebie nie obciążać, żeby siebie nie męczyć tymi emocjami, które często właśnie są takie w naszym odczuciu niekiedy przerysowane, zbyt bolesne, trudne. A tak naprawdę wystarczy na to spojrzeć trochę bardziej chłodnym okiem, trochę się bardziej do tego zdystansować, spróbować również wyważyć lub poczekać na coś jeszcze. Bo również o tym karty mówią, że są wśród Was osoby, które być może w tym czasie, akurat tego tygodnia, powinny być bardziej empatyczne, albo ta energia będzie Was skłaniała do tego, że będzie Was uczyć tej empatii poprzez właśnie może jakąś, słuchajcie, siłowość tego, co wokół się będzie działo. Być może to nie będą wcale takie energie łatwo się przenikające, co nie oznacza, że to jest złe. Wiecie doskonale, że każdy z nas jest inny, każdy z nas inaczej odbiera, odczuwa, no też przekazuje to, co jest w nas tym potencjałem, czy miłości, czy przyjaźni, czy uczuć względem innych. I tak samo jesteśmy odbierani dwojako czy wielorako. Każdy z nas ma inne odbieranie i nie każda sytuacja, która schematycznie może wydawać się dla nas wroga lub obca, taką dla nas jest lub taką musi się dla nas jawić. A więc tym bardziej fajnie jest poznać zaplecze, czy też spojrzeć oczami innych na tę sytuację lub też wcielić się w rolę tego, kto jest naszym rozmówcą, odbiorcą, albo sytuacja, która być może też wymaga od Was chwili, wglądu, odczuwania, poczucia, niekiedy również zrozumienia, tym samym odpuszczenia lub przeczekania, o czym, jak Wam już nakreśliłam, wspominają karty tarota. A więc ten tydzień będzie chciał Was kierunkować w stronę tego, co zrównoważone, co również cierpliwe. A więc czy to są dzieci, czy osoby starsze, czy to są Wasi rówieśnicy, czy inni o innych zupełnie światopoglądach. Po prostu równowaga, cierpliwość i próba podarowania sobie też wzajemnie tej przestrzeni ku właśnie empatii, ku temu, żeby nie oceniać, nie być dla siebie wrogo nastawionym. W emocjach pokazują Wam się relacje, a więc one będą tworzyć Wasze emocje, one będą je kreować, budować. Więc to wszystko, co z ludźmi, wokół ludzi, Waszych bliskich, ludzi obcych. Być może takie sytuacje w tym tygodniu będą Was wystawiać na próbę właśnie tych emocji. Na ile jesteście w stanie się dopasować, na ile jesteście w stanie zrezygnować, na ile w stanie jesteście odpuszczać, na ile w stanie jesteście trzymać, a na ile trzymacie się twardo swoich przekonań, schematów lub też, no właśnie, nie empatyzujecie wbrew temu, co pokazuje ta energia tego tygodnia. A więc tutaj być może takie próby będą dla Was znakiem tego tygodnia. Być może te relacje również będą Was odkrywać to, co nowe, gdzieś Was tutaj gimnastykować, podobnie jak zresztą o tym, o czym mówi karta dwójki pentakli. Może jakaś taka emocjonalna ekwilibrystyka będzie Was nawoływać, będzie gdzieś się tutaj do Was przytulać i może fajnie ją rozpoznać, aby, no właśnie, nie zareagować za ostro, nie być też w jakiś sposób uprzedzonym, a gdzieś być może też mieć taką, słuchajcie, z tyłu głowy informację, że właśnie gdzieś tutaj taka historia, takie lekcje lub te relacje właśnie tego tygodnia mogą pokazywać mocno Wasze emocje, mogą chcieć je wywoływać na ring. No i od Was zależy, na ile, jak bardzo, jak umiejętnie jesteście w stanie żonglować nimi, jak umiejętnie również i elastycznie jesteście w stanie podchodzić względem innych, względem samych siebie, z jakim dystansem również, a z jakim zaangażowaniem i no właśnie, co ma dla Was również pierwszeństwo. Takie mogą się tutaj dla Was aspekty pokazywać w tym tygodniu, bezpośrednio oddziaływując na to, co jest w Was emocjonalne. A więc taka trochę akcja-reakcja, bądźcie na to przygotowani lub właśnie uważajcie na to, co gdzieś może się chcieć wymykać spod pewnej kontroli. Natomiast nastawcie się na to, aby przyciągać to i tych, którzy promują w Was to, co najlepsze. Oczywiście wykazując samemu zaangażowanie w kierunku tej być może wspomnianej już empatii, tego zaangażowania emocjonalnego w stronę równoważenia i łapania również zdrowego punktu patrzenia na pewne sprawy albo sprawiedliwego osądu, który to jest taką fajną furtką do tego, żeby te relacje w sposób harmonijny budować, aby ta harmonia, zresztą to, co jest znakiem także tej karty, patrząc na nią w ten sposób, a więc tej przepływowości, tej ponadczasowości, aby ona trwała, aby ona była, aby ona Was również kształtowała i dawała Wam motor napędzający Waszą codzienność. To jest bardzo ważne. Lekcja, jaka Wam się z kolei pokazała w tym tygodniu, to wytrwałość. Może w relacjach, może w komunikacji, bo też jest rycerz mieczy, a być może po prostu wytrwałość i trwanie przy tym, co jest Waszą prawdą, Wami samymi. Bo jako dusza macie misję tutaj do spełnienia w tym wymiarze. Jesteście jednostką. Tą jednostką, która zdaje sobie sprawę, czy też wyczuwa, bada, uczy się również tego, która ścieżka tej realizacji, tego życia, tego planu jest dla Was najbardziej odpowiednia. Prowadzi Was w tym wszystkim Wasza intuicja, zresztą ta karta również mówi o tym, ten kolor również sygnalizuje właśnie ten aspekt, a więc wyostrzcie w tym tygodniu także intuicję, aby ona była Waszym przyjacielem, abyście łączyli się z tym, co duchowe, abyście sobie nie zaprzeczali, Abyście byli sami dla siebie takim właśnie kompasem. Wytrwałość, która jest Waszą lekcją, mówi, czy też chce z Was wystawić na próbę tego, jak płyniecie, jaki kurs obieracie, czy trwacie przy tym, czy jesteście siebie pewni, czy też nie. Czy jest w Was ta determinacja, czy też nie. A więc możecie być wystawiani na takie próby poprzez relacje, poprzez wczuwanie się, poprzez być może odpuszczanie, poprzez równoważenie, poprzez oczekiwanie lub no właśnie niecierpliwość, bo też to, pamiętajcie, jest czytanie ogólne, więc ono może też się wielokierunkowo dla Was kreować. Dlatego pamiętajcie, że ta wytrwałość jako lekcja pokazuje, czy też chce Was sprawdzić, na ile jesteście pewni swojego zdania, na ile jesteście pewni swojej opinii, na ile jesteście pewni tego swojego stanowiska, strategii, koncepcji, myśli, kierunku. Czy potrzeba w tym wszystkim tak zawrotnego tempa, czy potrzeba w tym wszystkim takich emocji, czy potrzeba w tym wszystkim tego wszystkiego, co Wam się wydaje, czy być może to, co Wam się wydaje, jest tylko tym, co pozorne, a tak naprawdę w Was jest zupełnie inna gotowość, zupełnie inne nastawienie. I pamiętajcie, że to, co w Was w środku jest, nie to, co na zewnątrz, będzie chciało się pokazać, będzie chciało Was ukierunkowywać, będzie odpowiedzią na te lekcje. A więc nie tyle sytuacje wokół Was są odpowiedzią, co Wy sami jakby i to, na ile Wy jesteście zdeterminowani, na ile Wy jesteście gotowi, na ile jesteście przekonani. Czy to chodzi o relacje, o ich trwałość, czy o to, co, z kim, gdzie i po co. Ta lekcja w tym tygodniu to także udowadnianie sobie lub też, no właśnie taka pieczęć gdzieś. Co myślą o mnie inni, jak mnie odbierają, jaki jestem, co ma na mnie wpływ i czy ma faktycznie na mnie wpływ. A więc tutaj pewna niezależność wasza względem opinii, osądów, tego wszystkiego, czemu się musicie lub nie chcecie dostosować. To jest taka próba, słuchajcie, więc może gdzieś tutaj dla kogoś, nie mówię, że dla wszystkich, będzie taka sytuacja w tym tygodniu, która, no właśnie, zobaczycie, czy te emocje, te relacje, wzajemność odczuwania, bycie, trwanie, zrozumienie, wejście w czyjąś skórę lub też nie, a wszystko kierowane w stronę tego, czy jesteście wytrwali, na ile jesteście wytrwali. Tą wytrwałość będziecie mierzyć nie tym, czy jesteście silni w swojej ocenie, ale tym właśnie, co się wokół was będzie działo. Jakie sytuacje dopuszczacie do siebie, bo one są odpowiedzią na tą waszą gotowość. Ta karta również sygnalizuje wam, że jeżeli tęsknicie za czymś, czego jeszcze nie dokonaliście, a marzycie o tym, macie taką potrzebę, gdzieś was gna, gdzieś tutaj wasze serce krzyczy, to po prostu idźcie za tym, dlatego że wasza dusza nie tęskniłaby za czymś, czego nie chciałaby lub nie zna. To jest kolejny krok, znak, sygnał, a więc słuchajcie tego, bądźcie na siebie bardziej wyczuleni niż na to, co zewnętrzne.
Bo tutaj jakaś taka, słuchajcie, energia, mam wrażenie, skupienia na sobie w tym tygodniu dosyć dużą rolę będzie dla niektórych odgrywała, aby znaleźć w sobie siłę, aby być wytrwałym, aby się nie poddać, aby umieć również funkcjonować zgodnie ze sobą, z innymi, w sposób łagodny, w sposób niesiłowy, w sposób przepływowy. To wszystko, słuchajcie, buduje ten fundament Was samych. Tworzy również wielkość, Waszą siłę dla Was samych w Waszych oczach. Pamiętajcie o tym. To, co Wam pomaga w tym tygodniu, to, słuchajcie, wątpliwość. A więc być może względem jakiejś sytuacji, względem jakiejś relacji, okoliczności będziecie mieli jakieś wątpliwości. Może one skierują Was w stronę tego, żeby bardziej zempatyzować, żeby wczuć się w czyjąś rolę, żeby coś chcieć zrozumieć inaczej, podejść do tego w inny zupełnie sposób, który nie umniejsza nikogo, nie umniejsza Was, Waszej pozycji, nie naraża Was również na stratę tej energii, ale dzięki temu łapiecie może inne punkty patrzenia. Te wątpliwości również to być może swoiste wycofanie się z czegoś, a więc to Wam pomaga, jeżeli znajdziecie punkty takie, które no właśnie pokazują, wzbudzają Was pewną wątpliwość, to jest to znak, że być może jesteście na dobrej drodze, że może za dobrym akcentem gdzieś wyglądacie, że coś Wam daje znaki, że coś chce Wam pewne rozwiązania podpowiedzieć. Może szybciej, może bardziej okazale, niż byście się tego spodziewali. Ten tydzień może chcieć Wam pokazywać jakiś bezsens na przykład w jakiejś sytuacji, albo bezcelowość czegoś, chociażby na bazie ryzyka, czy też na bazie jakiegoś akcentu, który no, wywołuje w Was pewne takie kontrowersyjne odczucia. Być może to odczucie właśnie zaważy na tym, jak podejdziecie do pewnych spraw. Otworzy Was na coś, przekieruje, odsłoni przed Wami być może coś jeszcze bardziej. To, co Wam przeszkadza z kolei, no to trudny czas. Trudny czas i samotność mi się pokazała, a więc też rozwój duchowy. To też jest, słuchajcie, taki akcent, który tutaj dla jednych może pokazywać: szukaj swojej drogi pomimo trudnego czasu, nie poddawaj się, bądź wytrwały, idź za swoim światłem. Dla innych to może być z kolei znak, że możecie mieć problem z tym, co jest na przykład kontaktem z innymi, umiejętnością zrozumienia czyjejś sytuacji, właśnie wczucia się w coś, co jest Wam być może obce, czego nie znacie. A więc być może są wśród Was osoby, które są za daleko od czegoś, od kogoś. Dla innych z kolei może to świadczyć o tym, że jakaś osoba, Wam bliska na przykład, także jest w jakimś odosobnieniu, samotności, jakimś takim oddaleniu, na które Wy być może macie tylko właśnie emocjonalny wpływ, aby ją wesprzeć, aby ona się czuła bezpiecznie, aby ona chciała również nie czuć się tak daleko. Zwróćcie na to uwagę, bo to czytanie może mieć wiele wymiarów, natomiast ważne punkty to wytrwałość, relacje, empatia, I przede wszystkim wyczulenie się na drugiego człowieka, bo tutaj dużo jest drugiej osoby w tym wszystkim. To nie tylko chodzi o to, żeby ktoś Wam nie robił przykrości, nie robił trudności, nie łamał serca, mówiąc inaczej, to co się pokazało tutaj w tej karcie tarota na spodzie, ale również, abyście Wy byli na tyle wytrwali, zdyscyplinowani, aby pewne rzeczy zauważać, aby pewnym rzeczom też nie zaprzeczać, aby także trwać i wytrwać w czymś i dostosować się umiejętnie do potrzeb tak swoich, jak i osób Wam bliskich, a nawet, a może często osób obcych, które właśnie są takimi, słuchajcie, podróżnikami w czasie, którzy chcą nam coś pokazać, coś czasami w nas obnażyć przed nami samymi, czego w danym momencie możemy nie rozumieć. Dopiero po czasie przychodzi do nas taka refleksja. Proponowana Wam jest również w tym wszystkim odwaga jako rada, a więc to, żeby być odważnym, żeby czuć siłę ponad siłą strachu. Dla jednych odwaga w dążeniu do swojego celu, do tego, żeby również łączyć siły. Może musicie się z kimś skomunikować, może musicie przełamać jakieś lody, może musicie coś gdzieś tutaj obgadać, podjąć, przedsięwziąć w sposób oryginalny, w sposób bystry, zdeterminowany, ale właśnie patrzący również na to, co jest wspólną relacją, a więc nuta kreatywności, współpraca również. Więc być może musicie niektórzy z Was po coś sięgnąć. Może drogą do tego sięgnięcia po coś jest nie tylko ta już pokazana dyscyplina, aby się pilnować, aby się zmobilizować, aby samemu dbać o swoje interesy, mówiąc inaczej, ale również empatia względem sytuacji, a więc elastyczność, dostosowanie się, nie siłowe, nie z poziomu również swoich czasami zbyt lub za bardzo rozbujałych emocji. Relacje, kierunek tego tygodnia w postaci Waszych emocji, a więc tego, co będzie grało Wam w sercu, na co będą te emocje, w czym te emocje się również będą przejawiać. One się będą kreować, one będą się dostosowywać, będą się równoważyć, będą gdzieś tutaj ścierać się być może w aspekcie różnych konfiguracji, różnych światów, różnych również ludzi, bo ci ludzie też są Wam tutaj proponowani. Księżyc jest Wam również proponowany, a więc wyjście poza, słuchajcie, swoje niedostatki, poza swoje być może niekiedy kompleksy, czasami zazdrość, jakąś być może niewiedzę, coś, co też może chcieć Was przerażać. A więc tutaj radą dla Was jest to, żeby się pozbyć lęku. I tu tylko uważajcie na te wątpliwości, które przy finansach mi się pokazały, a więc to, żeby być może nie przeinwestować lub gdzieś w jakiś sposób nie dać zbyt dużej dozy zaufania tym, którzy być może na to zaufanie nie zasługują. Pamiętajcie, aby dbać o swoje interesy, tak mówi również ten tydzień, aby być zdyscyplinowanym, aby być takim twardo stąpającym po ziemi, aby widzieć również duchowość, ale umieć również rozpoznać tę przyczepność, która tutaj ewidentnie Wam się pokazała w przeszkodzie, bo być może, tak jak mówię, są osoby wśród Was, które dawno z czymś nie miały styczności, z dawno albo macie takie poczucie jakiejś separacji, jakiegoś oddalenia. Radą dla Was jest to, abyście nie dali się również oszukać, abyście nie dali się również sprowokować, abyście byli wyczuleni na to, co intuicyjne, aby ona, ta intuicja Was prowadziła w kierunku Waszych wyborów, w kierunku tego, przy czym macie wytrwać. A więc tutaj drogą do tego tygodnia, ponieważ też wybraliście tego motyla, może jest jakaś zmiana dla Was, może musicie znaleźć jakieś inne podejście, może jakiś sposób musicie wykreować w tym tygodniu, może spróbować od innej strony, w innym zupełnie aspekcie, albo ten tydzień właśnie będzie chciał Was dyscyplinować, tak trochę stawiać do pionu z pewnymi sprawami, od których albo jesteście za daleko, albo w których czujecie się niezbyt pewnie. Pomimo że te wątpliwości pokazały Wam się właśnie w tej pozycji pomocnej, a więc być może Wasza samodzielność jest tutaj odrobinę wątpliwa i może ona Wam również pomaga, może ktoś Wam pomoże, może potrzebujecie również dodatkowego wsparcia i po to ten tydzień będzie Was właśnie w tę stronę kierował, pokazywał Wam takie opcje, przynosił Wam również informacje lub stawiał na Waszej drodze ludzi, którzy mają coś uelastycznić, coś zrównoważyć, niekiedy coś zmienić i sprawdzić również Wasz kierunek tego, gdzie jesteście, dokąd zmierzacie i jak bardzo chcecie również ochronnej i wzmacniającej aury tego tygodnia. Bądźcie wytrwali, zdeterminowani, pewni, bliscy również drugiemu człowiekowi i niech on będzie Wam bliski w tych chwilach, w których tego potrzebujecie. Działajcie z duchem swojego przekonania o tym, co chcecie budować, co chcecie wnosić. Działajcie również odważnie, bo ten tydzień do tego Was nakłania, abyście się nie bali, abyście pokonywali swoje lęki, słabości. Badali również możliwości nowe Wam podarowane, które się pokazały także w tej karcie. A więc sięgajcie po to, nie dystansujcie się, ale też zbliżajcie ku sobie te okoliczności ludzi, którzy pomogą Wam wytrwać, którzy pomogą Wam się wzbić, czasami przetransformować, jak ten tutaj, słuchajcie, motyl. Ale do tego potrzeba również Waszej miękkości, wrażliwości i wspomnianej już empatii. Nie zrażajcie się, jeżeli Wy jej nie spotkacie ze strony innych. Nie oddalajcie się wówczas, nie zamykajcie się w sobie. Idźcie dalej i przyciągajcie tych, którzy promują w Was to, co najlepsze. Czego i ja Wam osobiście z całego serca życzę. Ochronnej i wzmacniającej aury tego tygodnia. Dajcie znać w komentarzach. Nowych widzów zapraszam oczywiście do subskrypcji, jeżeli czujecie, jeżeli chcecie również, żeby ten kanał dalej się rozwijał, aby był aby trwał. Zerknijcie również do energii afirmacji dla Was na ten tydzień, już tym razem w kontekście konkretnych znaków zodiaku. Parę minut wzmocnienia dajcie, podarujcie sobie. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!